Cześć ludziska, witam Was w piętnastominutówce poświęconej grze The Tomb Raider Trilogy. Jak sama nazwa mówi, jest to trylogia, czyli mamy tutaj trzy gry na jednej płycie. Przyjrzymy się wszystkim trzem po jednej grze na, na jeden filmik. Mamy tutaj, jeżeli chodzi o tą kompilację, Tomb Raider Legend, Tomb Raider Underworld i Tomb, Tomb Raider Anniversary. Ehm, oczywiście całość jest podciągnięta do H D Ready, tak to nazwę, bo tutaj przeważnie nam piszą, że jest to H D, ale e, tak naprawdę wszystko hula w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Jeżeli chodzi o trofea, mamy tutaj trofea do każdej gry z osobna. Gra jest tylko i wyłącznie na jednego gracza. Nie ma tutaj możliwości grania po sieci. Mamy tutaj też ekstrasy, ale żeby nie przedłużać, jak widzicie, mamy trzy gry. Zacznę od pierwszej, czyli na, która zawiera się tutaj na tej płycie, czyli Tomb Raider Legend. O tym będzie pierwszy filmik. W kolejnych filmikach zobaczycie dalsze części, jak wyglądają. W tej chwili Tomb Raider Trilogy można za około, za około czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć złotych mniej więcej w tych e, ramach cenowych dostać. Więc e, przyjrzyjcie się, czy taka kasa dość niska e, za trzy tytuły, czy jest to po prostu warte według Was. Oczywiście każdy sobie wybiera sam, czy ten typ gier Was interesuje. Znam ludzi, którzy są bardzo dużymi fanami Lary. Znam ludzi, którzy niespecjalnie przepadają za grami z panią Larą Croft w tytule. Także zobaczymy, jak to wygląda. Przyjrzymy się, jak zrobili to technicznie tutaj. No i co my tutaj mamy? Jak widzicie, jest to podciągnięte do H D Ready, ale oczywiście jak to bywa z grami przeniesionymi z poprzednich konsol, nie zyskuje tutaj ta gra na szczegółowości, czyli jakiejś tam większej ilości poligonów i większej ilości tutaj lepszych tekstur itp. itd., tylko jakby stare tekstury są podciągnięte do wyższej rozdzielczości. Na pewno wygląda to lepiej niż na konsoli PlayStation dwa podłączonej w tej chwili do L C D-ka, ale też nie jest jakieś rewelacyjne, jeżeli chodzi tutaj o te wszystkie modele postaci itp.
Just because no one's ever caught one doesn't mean they're not real.
itd. Gra jest oczywiście w języku angielskim.
But perhaps they don't wish to be like rather fierce.
Specyfikacja PEGI mówi nam tutaj, że jest to kompilacja od szesnastego roku życia.
Ezio fierce. Bobby don't like being so cold all the time.
Mamy krótką cutscenkę, niestety da się, da się, myślałem, że się nie da, ale możemy sobie skipnąć te cinematiki.
I've been looking for serpent artifacts for some time now, and an old friend working in the artist tipped me off on a rather promising lead.
No i mamy naszą Larę. Jak widzicie, tutaj jakiś wodospadzik.
An ornate stone vase, among other things.
Nie wygląda to tak źle.
A big rock, but she won't say why.
No i mamy swoisty taki, można powiedzieć, lajcikowy tutorial.
I would have suspected otherwise.
E, Możemy się porozglądać prawą gałką, lewą gałką oczywiście chodzimy. Strzelamy stosując R jeden. E, Używamy specjalnej linki stosując kwadrata z takich naj-, kwadrat z takich najważniejszych rzeczy. Celujemy e, stosując L jeden. Jak widzicie, naciskając R dwa, em, włącza nam się na moment swoisty i centruje obraz do em, widoku, w którym, w którym Lara jest jakby obrócona w tym kierunku. Jak widzicie, w tym momencie, gdy to mamy podświetlone w lewym dolnym rogu, mamy możliwość przełączania się tutaj na D-padzie na poszczególne rzeczy. W tej chwili mamy widok tutaj, jak widzicie, ze swoistej lornety, że tak to nazwę. E, Mamy też możliwość włączenia, wyłączenia latarki w ciemniejszych pomieszczeniach. E, Tutaj nawet nie wiem, powiem szczerze, co to jest. No i pistoleciki. Na selekcie e, mamy możliwość tutaj przejrzenia obiektywów, mamy też daty i e, tak naprawdę ekwipunek, który mamy. To tak na szybciocha, żeby nie zanudzać. Na starcie w tej chwili mamy możliwość zasejwowania za, e, i załadowania gry, co jest ważne. No i zasuwamy. Ja tutaj postaram się pochodzić. Pierwszy raz gram w ten tytuł. Także sam będę tutaj e, kombinował, e, co robić. Jak to bywa w przypadku Lary, wiecie, że jest ona bardzo wysportowana. Możemy, widzę, że tutaj kopać małe obiekty. Tutaj przedostańmy się na drugą stronę. Po tym wodospadzie. Ja szczerze nawet nie wiem, gdzie ja tutaj mam iść w tej chwili, także będę kombinował z wami. O, coś tutaj znajdziemy. Mamy jakąś nagrodę. Dla fanów Lary na pewno jest to nie lada gratka. Jakaś tropka wpadła na potwierdzenie moich słów, że gram po raz pierwszy. Jak widzicie, pływać nasza Lara też potrafi. Ja tutaj się bawię tak naprawdę tym sterowaniem w tej chwili.
Hey, do me a favor and check your P D A.
Ok, włącza się jakaś krótka cutscenka i jak widzicie, za plecami ujawniło się, że mamy jeszcze skarb.
It still works, if that's what you're wondering.
Zajebistego, bo masz smartfona, baby.
You should be able to swim with it, no problem. Unless you eat it, then you'll have to wait an hour.
Także jak widzicie, tam opuściliśmy skarb, ja się nie będę po niego wracał, tylko śmigam dalej. Jak widzicie, możemy też pchać obiekty. Mamy swoisty checkpoint. Będziemy się spinać po lianach.
Oczywiście możemy przeskakiwać z liany na lianę. Ja sobie zeskoczę tutaj na dół, bo chyba tutaj musimy iść. I kolejna linka i bujamy się, baby.
The video is going to make me sick if you keep on swinging, Lara.
I dostaliśmy się tutaj nad wodospad.
Away from the screen now.
W jakiś system e, jaskiń. E, włączamy latarę i eksplorujemy. Wiadomo, że w tej chwili nie jest tutaj to jakieś mega e, skomplikowane. No akurat się puściła Lara bez skojarzeń świntuchy. Ale wiadomo, jest to początek gry, więc swoisty, można powiedzieć, tutek, który uczy nas gry. No i obowiązkowy najazd kamery, gdzie mamy się dostać. Będziemy kombinować, jak to tutaj zrobić. Stąd żeśmy przyleźli. No i przesuwajmy się tutaj po tym klifie.
Deep breath, Sip. This will be a long trip otherwise.
I forgot you were such an optimist.
Każdy oczywiście z Was e, sam e, zdecyduje, czy ten tytuł go będzie interesował. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o moją opinię, e, jest to tytuł, który tak naprawdę warto poznać, bo, bo trzy fajne gry e, za jedną cenę, myślę, że jest to jak najbardziej ok. O fuck. Dało się bokiem tutaj przemknąć.
It's too close.
Nic nas nie zabiło. Ja z tą latarą cały czas na klacie włączoną latam, ale myślę, że zaraz tutaj z tego wyjdziemy. Trzeba się chyba chwycić tutaj tych, em, tego drewienka i bujamy się. Ok. Daliśmy radę. Jak widzicie, czasami są takie, ja to nazwę quick time event. Tutaj akurat był, e, była ikonka trójkąta, że mamy się chwycić drugą ręką, bo inaczej nasza postać opadnie.
I can't shoot on sight if I can't see nobody. I got the guy someone hit him. Now there's nothing. He owes me one.
No i mamy jakiegoś pierwszego przeciwnika.
Hell yeah, I'll tell Rutland myself. You know it.
Lokujemy się na nim L jeden i strzelamy R jeden. Kabum. Był sobie przeciwnik.
Any idea who he is or who he works for?
I haven't the foggiest. He's deliberately unmarked.
Jak widzicie, mamy tą latarę,
Is that?
It's deliberate.
której nam tutaj e, tutorial nam pokazuje. Jak widzicie, możemy wszystko przybliżać, oddalać. Ja tutaj sobie zerknę, może coś ciekawego zauważę. Przyjrzyjmy się jeszcze tej stronie. Ok. Lara i jej latara.
No troszkę muszę przywyknąć do tego sterowania, ale sterowanie w Tomb Raiderze zawsze było dobrym sterowaniem. O, jak widzicie tutaj na zasadzie e, przeciwwagi działa tutaj ta kora drzewa. Ja sobie jeszcze tutaj zbiorę ten item, jak już jest pod nogami. Chwileczkę się trzeba do tego wszystkiego przyzwyczaić, ale myślę, że nie jest to jakiś większy problem. No, wspina się Lara. Zepchnijmy kamula. Jak widzicie, w tym momencie będziemy mogli w drugą stronę się spiąć. Nie wiem, czy teraz na zasadzie tutaj tego, że się musimy tego chwycić, czy musimy po tym przebiec. Nie mam pojęcia. A, tutaj mamy kijek. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Mamy tutaj kijek, gałązkę. No i przedzieramy się dalej. Jak widzicie, nawet nie wygląda to źle, jeżeli chodzi o mm, grafikę. Pomogliśmy sobie tutaj linką, by odblokować sobie przejście.
Jumped out and started swinging?
Ja oczywiście musiałem walnąć w kamerę.
I don't know. Scream or yell or whatever. Yeah? Well, I would have kicked the hell out of him.
No i nasza Lara tutaj zasuwa.
Yeah, whatever, man. Flying at me screaming monkey talk like that.
Widzicie, możemy się przełączyć. Napierniczmy im. Dobra.
Are these guys? The question is, why go to this much trouble to not stop doing this?
Gdzie teraz?
Quiet.
Będziemy musieli coś tu pokombinować. Tu jest jakieś przejście. Nie wiem, czy stąd nie przyszliśmy. Tak, stąd przyszliśmy, tak, dlatego się wrócę. <clears throat> I poszukam czegoś innego. Tutaj aż było widać, żeby się chwycić tego. O fuck. Czyli jak widzicie, mamy jakieś przeszkadzajki. Tu się nam Lara buja. Ok, spieliśmy się gdzieś wyżej. Teraz chyba za pomocą liany. O fuck. Musimy tutaj kombinować, żeby dalej e, się przedostać. Jak to właśnie w Tomb Raiderze zawsze bywa. Gdy spadniemy, no niestety trzeba to wszystko powtórzyć.
No, trochę za wcześnie. Także kolejny fail z mojej strony, ale jestem, wybaczcie, jestem w tym miejscu po raz pierwszy, także tak jak mówię, oglądam tą grę razem z wami. Więc nie wymagajcie ode mnie małpich zręczności jak na razie. No nie będę tutaj się bujał w stronę e, tego itemu, tylko od razu w stronę tutaj przejścia. Albo spróbujemy. Ok. Przedostajemy się tutaj dalej. Ja tutaj muszę popatrzeć, dobra, już wiem gdzie. Ładnie się to tutaj ugina pod ciężarem naszej postaci. Ok, lecimy dalej. Ja jeszcze zerknę tutaj na czas gameplayu, widzę, że minuta do końca. O fuck. No i chyba tutaj nie mieliśmy spaść. Ale skąd ja to do cholery <laughs> miałem wiedzieć? Także musimy tutaj ponowić. To jest właśnie wkurzające w Tomb Raiderze, ale myślę, że fani tej gry wiedzą, <laughs> jak to wygląda. Jeżeli macie cierpliwość, to jak najbardziej. Ja widzę, że trzydzieści sekund do końca gameplayu, także ja może powoli się z wami żegnam. Widzicie, tak wygląda pierwsza część tutaj, pierwsza część. Jedna z tych gier tutaj zawarta, pierwsza gra, którą wam pokazuję na tej trylogii, czyli Tomb Raider Legend. Ja z wami się żegnam, może nie będę tutaj dalej przechodzić. Żegnam się z wami i mam nadzieję widzimy się w drugiej części poświęconej właśnie Tomb Raider Trilogy, gdzie pokażę wam kolejną grę. Także trzymajcie się ludziska, na razie, hej!